Witajcie żeglarze i miłośnicy wodnych przygód na nowej Ekomarinie Słup. Za nami cały sezon ciężkiej pracy, wiele godzin, potu, ale też świetnych pomysłów. Dziś podsumujemy sobie tą niezwykłą inwestycję, ale nie sami. Będziemy mieli wyjątkowego gościa, dlatego przenosimy się już do naszego żeglarskiego studia. Ahoj wszystkim w naszym żeglarskim studio. Dzisiaj mamy wyjątkowego gościa, żeglarza siedmiu mórz, wielkiego Marinero. Cześć Marinero! Jesteś nowy w naszym środowisku, więc zdradź naszym dzisiejszym gościom, co tutaj w ogóle robisz i skąd się wziąłeś?
Ahoj żeglarze! Widzicie, wiele lat spędziłem na pirackich statkach, pływając po karaibskich wyspach tą i z powrotem. Ale do 100 tysięcy beczek rumu, ile można? To ciężka praca, 24 godziny na dobę, niskie zarobki i niemiły szef. Postanowiłem więc coś zmienić. Spotkałem wtedy załogę polskiego żaglowca Fryderyk Chopin. Hehe, to zabawna załoga. Tak przepłynąłem z nimi przez cały Ocean Atlantycki i dotarłem do Polski. Szukałem portu, gdzie serce bije rytmem fal. Na stary szkielet Neptuna. I wiecie co? Znalazłem! Na Ekomarinie Słup. Tu są ludzie z pasją, tu jest wiatr i woda i niesamowity klimat. Tu zostaję i będę pomagał. Zakochałem się w tym miejscu.
Marinero, kiedy pojawiła się pierwsza tablica Ekomariny, wszyscy mówili, że jest to coś wyjątkowego. Czy też tak czułeś? Czy to dla Ciebie rzeczywiście było jakieś wydarzenie?
Aj, panie redaktor, kiedy ekipa wbiła ten szyld w ziemię, to ja aż zrobiłem dwa fikołki bosmańskie. Jakbyśmy pierwszy raz stawiali maszt na nowej łajbie. To była wiekopomna chwila, aż wszystko zamarło. Oficjalne ogłoszenie. Tu będzie nasza marina. Ahoj, załogo!
Przy ogrodzeniu było sporo pracy. Czy z Twojej perspektywy, jak to widzisz, ten etap, czy ekipa pracowała na najwyższych obrotach?
O matko bosmańska, jak Michał zaczął wiercić te 96 dołków, to ja myślałem, że się do ropy dokopiemy. Precyzja jak przy wiązaniu szekli na regatach. Chłopaki stawiali słupki. Leszek dowodził jak kapitan na mostku, a jego metoda drutowania, autorska, to była sztuka. 240 metrów siatki. Grześ, Piotruś i Maruś, głównie oni, uwijali się jak szprotki. Ja patrzyłem i biłem im brawo.
Start.
Instrukcja kręcenia drutu. Przekładamy. Rysiu. Robimy dwa obroty. Naciągamy sobie i dokręcam i trzyma jak skurczybyk.
Oto instruktor Leszek.
Naczelny druciarz.
Starszy instruktor.
O!
A ta słynna brama, nie pytam o technikalia, ale o Twoją reakcję, opinię. Jak zobaczyłeś, jak wjeżdża na 9-metrowej lawecie, to pomyślałeś, super, damy radę, czy raczej jak oni to zrobią?
Ar, legendy to ja lubię. Chłopaki zrobili cudo. Byłem pewny, że im się uda. Darek projektant, człowiek od rzeczy niemożliwych. A Waldus? Cichy jak woda pod kilem, ale robotę odwalił za dwóch. Transport na 9-metrowej lawecie. I ja myślałem, że to nowy jacht wpływa do portu. Ale jak ją zamontowali, zobaczyłem, że otwiera się lżej niż klapa do fortiku. Wiedziałem, to jest brama do raju.
Patrzcie, żeby to nie spadło, niech ktoś pilnuje tego.
Nie wychodzi beton z ziemi?
Nie wyjeżdżaj za daleko.
Stój tam na betonie!
O, jest już piła.
Tam za daleko.
Uwaga, 1,5 metra.
Pilnuj. Nie!
Do tej pory wykonane prace nie były może tak spektakularnie zauważane, jak w momencie, kiedy przybyły kontenery. Czy widziałeś ten moment, jak to wyglądało, na samo przygotowanie terenu, potem ustawienie tego magazynu? Powiedz nam o tym więcej.
Ajajaj. Ustawianie kontenerów na stary szkielet Neptuna. Pan Chamski dostarczył kontener pełen bananów. No niestety, bez bananów, ale też jest super. Operacja ustawiania, centymetr w lewo, centymetr w prawo. Ja patrzyłem, jak z chirurgiczną precyzją oni to robią. Gdy tylko usiadły idealnie, odetchnąłem jak po sztormie. Mamy magazyn!
W momencie, w którym już były postawione kontenery, to czego Wam więcej brakowało? Po co Wam w ogóle to zadaszenie? To pewnie duża inwestycja. Warto było?
Na kordela z kapitana! Jak to po co? Żeby nasze jachty zimą nie szczękały relingami przez ten śnieg. I żebym ja mógł schować swoje banany przed deszczem. Najpierw Piotrek przyspawał uchwyty bez dostępu do sieci energetycznej. Magia jak z pirackich legend. Ekipa Adriana i Bogumiła przerobiła 3 metry sześcienne drewna. To tyle, co 11 tysięcy puszek tuńczyka. Chłopaki byli naprawdę wkręceni przez 400 wkrętów i gwoździ. A ja kontrolowałem jakość profesjonalnym okiem.
Marek, oficer estetyczny, dopieścił to malowaniem.
Kiedy pojawiła się fotowoltaika, większość osób mówiło, że to ogromny skok w przyszłość i do przodu dla Ekomariny. Czy Ty też tak uważasz?
Ha! Wreszcie trochę słońca łapiemy nie tylko na futerko. Fotowoltaika to jak spinaker, który nas napędza, nawet jak nie ma wiatru. A prąd będzie pompował energię w monitoring, żeby każdy się czuł tutaj bezpiecznie, jak w hamaku na bezludnej wyspie. Ekologia pełną parą.
Ale nie samą pracą żyje Ekomarina. W tym sezonie było wiele wydarzeń, nie wszystkie sposób wymienić. Powiedz, które szczególnie utkwiły Ci w pamięci i mówiły, że rzeczywiście Ekomarina tętni życiem.
O, pani redaktor, kiedy zaczęły się wydarzenia, to ja naprawdę poczułem, że Ekomarina budzi się jak port o świcie. Tyle się działo, że moja małpa głowa musiała przejść w tryb pełne obroty. Dni otwarte, no tam to jakby święto morza. Ludzie przychodzili, żeglowali, kajakowali i oglądali. A ja biegałem w te i we w te, żeby to wszystko ogarnąć. Szkolenia żeglarskie? Aż mnie nosiło z dumy, że rośnie nowe pokolenie wilków morskich. A warsztaty dla przedszkolaków? O, tam to dopiero był sztorm młodej energii. A potem było jeszcze więcej. Water Jam, gdzie ze strażakami ćwiczyliśmy niełatwe manewry. Błękitna szkoła żeglowania, edukacja i zabawa w jednym, aż woda chlupała z radości. Nagranie teledysku MSV. Po całym zalewie niosły się te melodie. Letnia Akademia Żeglarska. Cała marina pełna młodych żeglarzy, co jeszcze nie wiedzą, że życie na wodzie to najpiękniejsza przygoda. No i perła w koronie. 8. regaty Słup. Tyle łódek, tyle emocji, tyle ścigania, że nawet mewy zatrzymywały się w locie, żeby popatrzeć. Każde z tych wydarzeń było kolejnym rozdziałem w historii Ekomariny. A najpiękniejsze jest to, że ludzie tu wracają, bo czują, że to miejsce żyje, tętni, oddycha wodą i wiatrem. Ahoj, przygodo!
Na nagraniach szczególnie widać, że ekipa, załoga współgrała ze sobą jak najlepsza załoga na środku oceanu. Co Ty powiesz nam o tej ekipie? Czy tak rzeczywiście było?
Z taką załogą nie boję się nawet najsilniejszego sztormu. Każdy robił swoje, każdy wiedział, co trzeba, każdy dawał całe swoje serce. Leszek, kapitan ogrodzeniowy, co dowodził ekipą jak bosman z doświadczeniem trzech oceanów. Z Grzesiem, Markiem i Piotrkiem, jako ekipa ogrodzeniowa, zrobili robotę w tempie, w którym ja zjadłem dwa banany. A Michał, który wykopał najpierw dołki, precyzja jak przy szykowaniu żagli do regat. Darek i Waldek, duet od bramy. Jakby byli wycięci z podręcznika, jak zrobić rzeczy niemożliwe i nie marudzić. Weronika znalazła skrzynię ze złotymi monetami, żeby zapłacić za to wszystko. Krzysiek, organizator słupków, mistrz logistyki. Mateusz, jako fotograf i filmowiec, co nawet z błotnej pogody zrobił ujęcie jak z Hollywoodu. I Paweł, nasz serwisant na wczoraj, czyli człowiek, który reanimuje sprzęt, zanim zdąży powiedzieć ohoho. Piotrek od spawania bez prądu to prawdziwy czarodziej z iskrą geniuszu. Koparkowy maestro Tomasz, który wyrównał teren jak pokład jachtu przygotowanego na wizytę króla. Bez podłoża od Sławka kontenery stałyby jak łódka po trzech kieliszkach rumu. Jest też Robert, podrzucił kilka paneli fotowoltaicznych, dzięki czemu słońce zasila nie tylko monitoring, ale też nasze serduszka. No i pan Chamski, od kontenera. Człowiek, który wjechał sprzętem jak bohater z filmów akcji, stawiając te wielkie moduły na miejsce z gracją baletnicy. I jeszcze komandorowa, która toleruje wybryki i wspiera komandora. Do tego cała reszta ludzi, tych widocznych i tych zza kulis. Każdy dał coś od siebie. Siłę, czas, uśmiech, pomysł, wsparcie, dobre słowo i serce większe niż cała marina.
Powiedziałeś o wielu osobach, które czynnie brały udział w tych wszystkich pracach, ale chyba jeszcze nie mówiliśmy o jednej wyjątkowej personie, która to wszystko spinała, trzymała kurs tego projektu i bez której na pewno wyglądałoby to wszystko zupełnie inaczej. O kim myślę?
Aj, tu nawet małpka nie musi się zastanawiać. Jest jeden człowiek, komandor Grzegorz. Bez niego to byśmy pływali w kółko jak po kwadransie w sztormie. Nasz komandorek to szekla, która spina całą ekipę i sprawia, że nic się nie rozpadnie, choćby wiało z każdej strony. To on pierwszy wstaje, ostatni gasi światło, dzwoni, organizuje, zbiera ludzi, tłumaczy, rozśmiesza, dodaje odwagi. On ma oko jak sokół, serce jak ocean i cierpliwość jak stary bosman uczący młodych wiązać ósemkę. On naprawdę łączy ludzi. Nikt tak jak on nie potrafi zebrać całej naszej pływającej rodziny. Fachowców, wolontariuszy, zapaleńców, marzycieli. Dzięki temu Ekomarina to nie tylko ogrodzenie, kontenery i panele. To miejsce z duszą. Miejsce, w które ludzie chcą wracać.
Uwaga!
3, 4. Ale się uparłeś od tyłu.
Instrukcja, jak nie wchodzić na deskę słup. Po wywrotce.
Dla wszystkich zainteresowanych tak nie należy wchodzić na deskę. To jest film poglądowy, tak zwany.
Antyinstruktażowy. Ale skuteczny. Woohoo!
Zacząć pływać? O.
No bo tu żadnej roboty nie widać, to chociaż pustą taczkę nagram.
Wy się bawcie dalej, a ja sprawdzę cumy.